Siema, tutaj YTB Cancer PL. Dzisiaj wam powiem o tym, dlaczego 90% porad, które czytacie w internecie, tak naprawdę nie działa. A tak naprawdę to działa, tylko że są pewne haczyki. Ale warto znać te haczyki, żeby po prostu mieć łatwiej w życiu. Haczyk numer 1 jest taki, że nie próbujesz wystarczająco skutecznie lub wystarczająco długo i dlatego coś nie działa. Przykładowo ziomek ci mówi: ty byku, jest takie coś jak medytacja, wiesz co to jest? Siedzisz se z zamkniętymi oczami. I jak to będziesz robił, to normalnie możesz strzelać laserami z oczu, lewitować i przenosić rzeczy umysłem. No i ty mówisz, o kurde, takie coś to ja chcę. No i próbujesz tej medytacji, nie? Siedzisz sobie 15 minut, jakiś tam pies szczeka, twoja stara każe ci myć naczynia, tak naprawdę się nie skupiasz, nie? No w ogóle, i tylko se siedzisz, nie? Tak naprawdę medytacja polega na tym, żeby świadomie oddychać i głęboko. I się skupić jakby na obserwacji swojego ciała, czyli tak jakby na niczym, tylko na tym, co czujesz, nie? Wiesz, o co chodzi. No i ty tego tak naprawdę nie robisz i wstajesz i myślisz, o Boże, ale żeś mi koleś tipsa sprzedał, jakieś normalnie gówno, ty pewnie mi chciałeś swoją książkę o medytacji sprzedać, ty łotrze. No i mówisz sobie, ta medytacja to nie działa, to ja tego nie próbuję więcej, walić to. Ale tak naprawdę jakbyś spróbował długo robić to, no i przede wszystkim efektywnie, to by może zadziałało. Ale ty tego nie zrobisz, bo jesteś głupi. Znaczy nie wiem, czy jesteś głupi, ale jak tak robisz, to jesteś głupi, jak tak nie robisz, to brawo. Próbuj dalej. Drugi powód, dla którego porada jakaś z internetu może nie działać, jest, uwaga, coś normalnie tak odkrywczego, to teraz to będzie taka prawda, że Pitagoras to mi może teraz normalnie buty czyścić, jak ja to powiem teraz. Słuchajcie, na każdego działa co innego. Boom! Chodzi o to, że ktoś pisze książkę zajebiście fajne skutki medytacji. No i ty kupujesz tę książkę, nie? O Boże, ja też chcę takie skutki. No i czytasz tę książkę, fajnie, fajnie, wszystko. Zaczynasz medytować, nic nie działa. Myślę sobie, o Boże, porady z internetu to są normalnie nic nie warte, już żadnej porady się nie posłucham. Fu. No i wiesz, o co chodzi, byku? O to, że nie na wszystkich wszystko działa. Ja mam na przykład do wyboru książkę 10 porad, żeby mieć dłuższego beniza, albo jedna porada super efektywna, spróbuj tego, będziesz miał dłuższego beniza. To wybierz te z 10 poradami. Wiesz dlaczego? Bo jak spróbujesz 10 rzeczy, to jest duża szansa, że któraś będzie działała. A jak ktoś ci sprzedaje jedną rzecz i mówi, o to jest takie super, fantastyczne, Jezus Maryjko, no musisz to spróbować. Musisz, bo to działa. To jak nie zadziała, to co? No może nie zadziałać, bo nie na wszystkich przecież wszystko działa. No zdarza się tak. Nie mówię, że tak jest w przypadku medytacji, bo moim zdaniem medytacja by na przykład działała prawie na wszystkich. Ale jak nie zadziała, to co? No to masz lip, byku. No i wtedy myślisz, nie, ktoś mi sprzedał wałka, ja już się tych internetowych porad nie słucham. No i tak to nie powinno być. Spróbuj 10 rzeczy, a dopiero wtedy będziesz mógł powiedzieć, co na ciebie działa. Ewentualnie jak wszystkie zadziałają, no to co na ciebie działa najlepiej.
No i powód numer 3. Tego, że jakaś porada nie działa, to to, że masz złe nawyki. I to bardzo złe, na przykład dużo złych nawyków. Załóżmy, że ktoś ci mówi tak. No byku, jak będziesz pił zieloną herbatę, to się pozbędziesz pryszczów. No i ty mówisz, o Boże, to ja teraz chcę pić zieloną herbatę, bo mam przecież mordę jak, nie wiem, jakby mi meteory spadły na mordę. No i pijesz tę zieloną herbatę i co się dzieje? Nic. No i mówisz sobie, o Boże, ale żeś mi chłopie tipsa sprzedał. No dzięki ci, stary, to w ogóle nie działa, a może nawet jest jeszcze gorzej. Masakra, coś żeś ty mi powiedział, chłopie, teraz moja twarz to w ogóle wygląda jakbym, nie wiem, jakby świnia się spociła i żeby jej te pryszcze wyskoczyły potówki te od potu. No <laughs> i ten. I mówisz sobie, no nie, no to zielona herbata to jakiś skamix jakiś, pewnie mi chciałeś sprzedać byku zieloną herbatę i dlatego mi to powiedziałeś. I tak naprawdę ta zielona herbata działa, tylko że u ciebie nie zadziała, bo jesz niezdrowo na przykład, no bo wstajesz rano, jesz paczkę chipsów, idziesz do szkoły, jesz 2 pączki, wracasz do domu, jesz, nie wiem, jakieś frytki, no i potem na kolację jesz jeszcze serek wiejski, bo myślisz, że to jest zdrowe. <laughs> No i ten, jesz takie coś, a potem pijesz zieloną herbatę. I myślisz, że dlaczego zielona herbata nie działa? Bo masz takie gówniane nawyki, że ten jeden dobry nawyk, nawet jakby to nie wiem jak dobry był nawyk, to by tego nie zmienił, byku. No pomyśl sobie tak na logikę. Musisz mieć dobre nawyki, jeśli chcesz, żeby cokolwiek działało. No nie mówię, że masz się cały zmieniać, nie? Że o, żeby cokolwiek działało, to musisz nagle całe swoje życie zmieniać. Tak się nie da. Może się da, ale stopniowo. No ale chodzi mi o to, że nie oczekuj, że na przykład jak te Grażyny na Facebooku, nie? Siedzą na takiej grupce, leczymy się ziołami i zdrowo odżywiamy. No i ktoś tam napisał post, no kurwa, mam chorobę jakąś tam. No i jak ja mam ją tu wyleczyć? <laughs> A jakaś Grażyna mu odpisała, a witamina C w dużych dawkach. Najlepiej 2 dawki. I witamina E w bardzo dużych dawkach. No ja wtedy myślę, o Boże, Grażyna, pierdolnij się w łeb. Wiesz dlaczego, Grażyna? Bo to jak, nie wiem, jakby ktoś zjadł końską dawkę witaminy C, a tak naprawdę ma w ciele taki głęboki problem jak choroba, to ta witamina C co mu pomoże? Gówno mu kurwa pomoże. Nic mu nie pomoże, bo witamina C to za mało, żeby cokolwiek zmienić. A te Grażyny myślą, że a, ja zjedzę witaminę C, w nosiu masz cukierka, witaminę C, końska dawka, spierdalaj, będziesz zdrowy. Tak Grażyny myślą, no nie oszukuję was, jest mnóstwo takich Grażyn na tej grupce i one tam, jedna tam poleca witaminę C, druga, o, napar z koziej pizdy, trzecia, no nie wiem, jakaś tam mięta czy coś, kurwa, nie wiem, olejek, oregano. Coś tam każda jedna poleca, jedną metodę. Ja myślę sobie, kurwa, przecież te ludzie to są takie głupie, że chuj.
No przecież każdy zdrowo, logicznie myślący człowiek wie, że jeżeli na przykład nasze ciało jest taką super skomplikowaną maszyną, to nie ma chuja, żeby jedna mała rzecz, jedna, no może jest w niektórych przypadkach, jak masz na przykład niedobór tego składnika. No nie wiem, masz niedobór witaminy D, ktoś ci podaje witaminę D, to faktycznie działa, poczułeś się lepiej. Ale jeżeli ty masz normalny poziom witaminy C i Grażyna oczekuje, że jeżeli wpierdolisz jej 10 razy więcej, to się kurwa uzdrowisz, no to się ta Grażyna kurwa grubo myli. Bo to tak nie działa, bo ludzkie ciało jest tak skomplikowane i choroba jest tak skomplikowana, że na pewno zależy od bardzo wielu procesów. Więc czasami ta jedna rada to zbyt mało, żeby zmienić twoje życie, skoro ogólnie jest chujowe. No pomyśl o tym w ten sposób. No i to by było na tyle. Mam nadzieję, że to wam dało do myślenia. I pozdrawiam was i ogółem elo.